Siemaneczko ludziska, z tej strony Kubson, ze mną jest.
Słuchaj.
I dzisiaj nagrywamy bubble.am. O Jezu!
To jest ciebie pierwszy.
Wirek 78.
Irek, mój przyjaciel.
Dobra. Szybko. Jesteś ze mną?
Nie, bo mam Hanbus. Anbus.
Teraz An Unametcyl, czyli bez niku.
Bez niku ktoś jest?
No teraz D3US Tyt I O. I O O O.
U mnie szósty jest Izak.
O, mnie nie, niestety.
To jest pierwszy.
Tyt I O O O I.
A powiedz mi tylko dwie pierwsze litery. Mów mi.
Wirek 78. Oluju.
O, tułeczek.
O! Uciekłem mu. Easy!
O, Wirek 78 jestem. Gdzie jesteś?
Mam sojusz. Sojusz.
Where are you?
Where are you? No nie!
Wirek mnie zaraz zje.
Nie chciałem sojusz z kolesiem. Jak ty się nazywasz?
Zaraz ci powiem.
Where are you?
Czekaj.
Where are you from? Skąd jesteś, my friend? Ja chodź do prawy dolny. Ja już tam jestem. Jej. Idziesz?
Czekaj, bo muszę coś zrobić.
Idę na gościa, który się nazywa Swag. Widzowie, czy go zjem? Mówcie. Nie, myślę, że ma awka. Nie. Ha, Chubby Bunny. Okay. Dead. Walę mu detkę. GG. Ja nie jestem w tabeli jeszcze.
Dobra, gdzie jesteś? Na dole czy do góry?
No idę do góry, oluju. Ale tu jest walka.
A ja nie mogę. Prawy górny czy prawy dolny?
Prawy dolny.
To już lecę. Dobra, to ja nie zbieram masy, lecę na spacji cały czas.
No i co? Czekaj, bo z gościem co ja. Wykiwam go.
A ty jak się nazywasz?
Jopik, kropeczki.
Czemu się nie nazywałeś tak jak na YouTube?
No nie, byłem konto mam już stworzone i tam mam duży level.
Ej! Szybko, koleś! Szybko! Jemy go.
Ty jesteś cały czas na lewym dolnym.
No gdzieś i wyżej lecę. Koleś.
A jakim gościem masz? Co ja?
Z Kiki. On.
Kiki way, ja, kiki tu.
No nie, i padłem. Na sobie zjadł.
O, nasa, elo. Jestem lewy dolny, chodź cały czas lewy dolny.
Prawy dolny.
No to prawy, sorry.
Op.
Łe. Łega trzeba zjeść.
Jesteś w prawym dolnym?
No.
No ja też jestem. A nie, jeszcze nie.
Haha!
No jestem w prawym dolnym, nie macie.
No ja nie jestem na samym dole. Chodź mi pomóż, bo mnie jakiś nerdman mnie atakuje.
Jak ty się nazywałeś?
Pietrucha 121.
Słab. Lujcu, jemy gnoja. Żaden.
Jestem duży, mam 1681 mas.
A 1800 mam ja i dedam.
Gdzie ty jesteś?
No w prawym dolnym. A ty do lewego pewnie poszłeś.
Nie, do prawego. Bo jestem przy takiej ścianie przy prawym. Ja być duży.
Ja też.
Where are you? Ja widzę jakiegoś bubla.
Where are you?
O, Jopik!
O, to ja.
Jopik!
Dawaj! No ja ci daję masę, poczekaj. Weź mi daj tamtą kulkę.
Okej.
Wleć tą kulką w kolczatki, tą mniejszą.
Masz, weź ją, weź ją szybko.
Nie, weź w kolczatki ją, żeby ona miała więcej masy. O matko, pokazać ci. No daj mi tą kulkę! Co ty robisz? I strzel się w kolczatki.
Czemu?
No ja ci zjem te małe żelki. No strzel się, nie!
Aha.
No strzel się spacją. Ogarniasz ty buble? O, jeszcze nie, wleć tą dużą w tamtą.
Tom?
W tamtą kolczatkę, no!
Hej.
To mniejszą wleć.
Tom.
Ja pierdół, tak, wleć w tą. Nie ogarniasz.
Masz.
<laughs>
I teraz ja nie będę miał wcale masy, bo ci moją całą dałem.
No jedz mi to szybko. No nie, ja weź tą tę mniejszą. I weź dawaj W, dawaj W, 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 W mi.
Dawaj.
Albo strzel się w buble.
Okej?
No strzel się. I strzel się jeszcze raz, jak tam jest jeszcze jego masa.
Nie ma nic.
No to dawaj W.
Ej, wleć tą mniejszą kulką twoją w to.
To się posuń, to się posuń.
No dawaj.
O, żeby mnie teraz ten gość nie złapał.
Spokojnie, jestem tu na czacza. No daj mi to. Szybko. Dziękować.
Daj masę. Nie całą. Chodź na tego nazi.
Poczekaj. No nie! Dawaj masę, szybko!
Je, zjesz.
No, co ty zrobiłeś? Miałeś mi masę dać! Już się we mnie strzelał.
Jestem dziewiąty. Cześć.
Zginąłeś? O, to ja!
Żyję.
To ja! Daj mi tą masę! Te mniejsze.
Gdzie jesteś?
To ja. Weź mi daj masę, szybko W.
Daj mi masę na nazi, daj mi masę na nazi.
Nie strzelaj się w niego, nie strzelaj się.
Wiem, bo zginę. Pomocy!
Brawo! Strzel się w nich! W tego nie!
No!
Coś ty debilu zrobił, no!
Czemu mnie nazywasz debilem?
No bo strzeliłeś się w tego dużego. Ja nie wierzę w ciebie, człowieku. Coś ty na odpierniczył. Strzel się w niego. Nie, no już się nie strzelaj, już się nie strzelaj, bo strzelisz się w niego i zginiesz. No uciekaj!
Nie ucieknę. O nie, nie, jestem w szklanej pułapce. Jak my teraz to uciekniemy?
No chodź do góry, leć do góry. Tutaj się zjedzą. Uciekaj, dobra, idź na lewo, na lewo.
Puu.
Poczekaj, spróbuję wziąć z nim sojusz.
Ej, ja bym na niej rzucił kulkę, szybko, kulkę, kulkę. Uuu, udało mi się.
Ej, będziesz miał z tym dużym sojusz pewnie.
No co za śmieć!
No to ja.
Gdzie jesteś?
No tam, gdzie jestem duży.
A gdzie on był? Usuń to.
Ma sojusz z kimś, ja pierdół. No to ja, mój przyjacielu, no. Dawaj masę, śmieciu. No i zginąłem, ja pierdół. Co ja żem zrobił, nie? Źle. Ej, chodź do lewego górnego.
Poczekaj chwilę, bo coś muszę zrobić.
No dobra, tu już jest ściana. Najlepszy sposób, jak zdobyć masę. Rozszczeli się. Lecimy!
Prodota. Moje! No nie. No nie. No nie, no ja nie wierzę w to. Dobra, na dzisiaj kończymy ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, no i cześć.